Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu i w drugim dniu Wielkiego Postu od narzekania. Pościmy od narzekania, a uczymy się wdzięczności. Wdzięczności Bogu, która niesie bliskość z Bogiem i która niesie błogosławieństwo. Jeżeli jeszcze nie znacie szczegółów tego wyzwania, cofnijcie się do poprzedniego, wczorajszego, pierwszego odcinka, a tam znajdziecie więcej szczegółów. Cały czas możecie dołączać do grupy facebookowej Wielki Post od narzekania. Poniżej tego filmu znajduje się instrukcja, jak to zrobić. A dzisiaj prosto z murów Oblackiego Centrum Edukacji i Kultury w Gdańsku przenosimy się do lasu. A to za sprawą naszego pierwszego gościa, Maćka Kozłowskiego z profilu na Instagramie Z Bogiem Ziomek. Maciek to młody autostopowicz, podróżnik, nauczyciel geografii, ewangelizator i lider młodzieżowy. Jak mówi, wszystko co robi, chce robić z Bogiem Ziomek.
Cześć, siemanko. Ja jestem Maciek z profilu Z Bogiem Ziomek, a to jest akcja Wielki Post od narzekania. E, I właśnie, chcielibyśmy się zainspirować trochę do wspólnego uwielbienia i wdzięczności, więc moja historia z uwielbieniem jest taka, że od kiedy usłyszałem pierwszy raz o modlitwie uwielbienia, to zacząłem się jej uczyć, bo to nie jest proste, to nie jest bardzo naturalna modlitwa, ale zauważyłem, że uwielbienie jest niesamowitą modlitwą, bo kiedy ja skupiam się na Bogu, tylko na Nim, zupełnie nie na moich sprawach, to wtedy On ma więcej przestrzeni do działania i rzeczy się wyjaśniają po prostu, a ja mam głęboki pokój serca. I to, że rzeczy się wyjaśniają i rozwiązują, to jest jedno i, i za-, czasami tak jest, czasami nie, ale to, że przychodzi wraz z modlitwą uwielbienia pokój serca, e, no to jest e, zasada, moim zdaniem, która, która niemal zawsze się sprawdza. E, więc ja praktykuję uwielbienie, ponieważ Bóg jest tego godny, ponieważ na to zasługuje, a dodatkowym bonusikiem dla mnie jest to, że po prostu odzyskuję pokój serca i jakie okoliczności by nie były, to łatwiej jest mi się uśmiechać, cieszyć życiem e, i nieważne, czy mam to, co chcę, czy nie, to mogę być szczęśliwy. E, I też myślę, że modlitwy uwielbienia trzeba się uczyć, więc e, stąd te, myślę, te filmy i ten mój film, byśmy się razem mogli troszkę pouczyć takiej modlitwy. I dla mnie czymś, co naturalnie zawsze wzbudza we mnie podziw i uwielbienie, to jest piękno przyrody. Ja w ogóle jestem geografem, więc fascynuje mnie naprawdę świat, jego piękno. Dlatego też wybrałem się na mały spacer. Zobaczcie, jak tutaj jest cudownie. To jest Budy Grabskie pod Skierniewicami.
Wybrałem się tutaj na spacer, ponieważ e, właśnie chcę Wam powiedzieć o uwielbieniu Boga w pięknie przyrody. To jest chyba coś, co, co przychodzi bardzo naturalnie e, i coś, czego wszyscy możemy się nauczyć. Em, I co wszyscy już myślę, że troszkę też mamy. Dobra, przez krzaki jakieś się przedzieram, ale, ale jest. Krzaki też Pan Bóg stworzył. E, więc Księga Mądrości mówi coś takiego, że przez wielkość i piękno stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę. No i ja się na maksa z tym zgadzam. I teraz o co chodzi? E, popatrzmy na świat, popatrzmy, jak piękne są, nie wiem, na przykład liście. O, tutaj są uschłe liście, ale ile one mają detali, szczególików. Popatrzmy na słońce, które wschodzi po to, żeby było widno, żeby się dało pracować, żyć. Pan Bóg wszystko tak przekminił. E, może, może oglądasz ten film, kiedy jest noc, to zachwyć się nocą. To, że Pan Bóg sprawia, że ziemia obraca się drugą stroną do słońca, po to, żeby u nas było ciemno, nie? Żebyśmy mogli sobie odpocząć, wychillować. Więc y, to jest niesamowite. Popatrz na, na rośliny, które produkują tlen po to, żebyśmy mogli żyć, oddychać. To wszystko jest tak, y, to wszystko tak mocno mówi mi o Nim. Y, I do tego Cię zachęcam dzisiaj, żebyś właśnie zadanie wybrał się na dziesięcio-, pięciominutowy, piętnastominutowy spacer, może być pięcio też, e, ale z takim zamysłem, żeby to był spacer blisko przyrody. Jak masz las, park, ogród, super. Jeśli nie, e, niech to będzie, nie wiem, nawet jakaś aleja drzew gdzieś w mieście. Nie wierzę, że nie znajdziesz fragmentu przyrody wokół siebie. I spróbuj się nią zachwycić, przyjrzeć się im, e, przyjrzeć się tej przyrodzie, ale też z takim zamysłem, żeby dostrzec nie samą tą przyrodę, ale Boga, który za nią stoi. Nie? Czyli właśnie spójrz na drzewo i pomyśl, jaki jest zamysł Stwórcy, co Bóg chciał mi powiedzieć, nie? Dlaczego to drzewo istnieje. Ja w ogóle mega lubię sosny. Sosny są przekozackie. Uważam, że sosny są jak palmy strefy umiarkowanej, nie? E, naprawdę, są, są sztosem sosny. To jest ich mega. E, no i mnie one zachwycają. Po prostu jak sobie myślę, że to nie jest przypadek, że one tu są, tylko Bóg je chciał dla ozdoby, po to, żeby tworzyły tlen, żeby pochłaniały dwutlenek węgla, żeby, żebym syfu nie wdychał. No to jest niesamowite. Więc zadanie pięć, dziesięć, piętnaście minut spaceru blisko przyrody. Patrz na tą przyrodę i spróbuj się zachwycić Bogiem, który za tym wszystkim stoi. E, a ja się pomodlę, żeby uwielbienie stało się naszym stylem życia, więc niech ta akcja też nas do tego prowadzi. Amen. Chwała Panu, bo jest dobry.